Dowiedzieliśmy się, że jarmark mieszczański, który odbędzie się we Wschowie na początku lipca, uzyskał strategicznego partnera.
Tak, udało się po, nie ukrywam, że po dosyć długich staraniach pozyskać partnera, który jest potrzebny do tego, aby móc złożyć wniosek do Euroregionu, który zaowocuje tym, że ta impreza będzie dofinansowana. Partner strategiczny i bardzo mocny partner, ponieważ jest to powiat görlicki. Powiat Görlitz zaoferował się, że w ramach naszej, być może nawet szerszej e, współpracy na przyszłość, przyjedzie tutaj, wystawi swoich wystawców, a my zobowiązani jesteśmy napisać wniosek, który będzie dofinansowany.
Czyli chodzi o kwotę dwanaście i pół tysiąca euro, tak jak było mówione.
Tak, dokładnie. Kwota, którą można uzyskać, to jest dwanaście i pół tysiąca euro, czyli tak na okrągło licząc około pięćdziesiąt tysięcy złotych. Myślę, że gra, gra warta świeczki. Problem jest może tylko jednej natury, że te pieniądze są w programach, w ramach programu Polska Saksonia. Problem jest tylko taki, że te pieniądze trzeba wyłożyć, prawda? Nie ma tutaj możliwości zaliczkowania do przodu. Projekt musi być zrealizowany, rozliczony, dopiero później można starać się o płatność, no, która niestety przypuszczam, że w najlepszym układzie będzie to trwało około pół roku. No ale coś za coś.
Ja rozumiem, że taka praktyka jest normalna i gmina wyłoży pieniądze, a później odbierze je z powrotem.
Tak, praktykowaliśmy to już w programie, w ramach programu Interreg, gdzie dofinansowywaliśmy chyba bodajże dwukrotnie zawody motocrossowe. Podobnie były dofinansowane Mistrzostwa Świata sidecarów i quadów. No trwało to troszeczkę, ale, no, ale jak powiedziałem, coś za coś, warto.
Gwiazdą ponownie będzie pan Karol Okrasa.
Tak, podobnie jak poprzednim razem pan Karol Okrasa e, zobowiązał się, że przyjedzie i w ciągu dwóch dni, czyli szóstego siódmego lipca, to jest piątek i sobota, w ciągu każdego dnia zrobi dwa pokazy. Myślę, że warto będzie przyjść. Będzie moc innych atrakcji, a to jeszcze może bliżej terminu jarmarku będziemy Państwa na ten temat informowali.
Ale jeszcze może chwilę pomęczę. W zeszłym roku był zespół N A. Czy w tym roku też możemy kogoś się spodziewać?
W zeszłym roku był zespół Enej. No, zespół Enej w zeszłym roku to był taki strzał troszkę, powiem nieskromnie. Udało się po prostu ich odpowiednio wcześnie zabukować i, i zamówić. W tym roku nie udało nam się z takiej gwiazdy namierzyć, a nie chcieliśmy też sięgać do gwiazd bardzo komercyjnych, których gaża to nierzadko czterdzieści i więcej tysięcy złotych. Troszkę te tegoroczne dni Wschowy, bo to będzie razem z jarmarkiem, będą może mniej ubogie, ale, no, ale to względy finansowe niestety nie pozwalają nam, ale myślę, że i tak będzie fajnie.
Czyli zapraszamy.
Zapraszamy, tak jest. Dziękuję.